Muszę następne dwadzieścia cztery godziny mojego życia przetrwać, grając tylko i wyłącznie w Fortnite'a. Zaczynając od teraz, ale jest jedno ale. A mianowicie wraz z Manoykiem założyliśmy się o pięćset złotych od przegranego. I w tym zakładzie chodzi o to, że muszę przetrwać dwadzieścia cztery godziny grania bez przerwy. I żeby było ciekawe, to Manoyek dla mnie przygotował trzy zadania.
Dobra, tu masz zadania, powodzenia, Kebciu.
Albo w sumie to niepowodzenia.
Okej, to są te trzy zadania, które muszę wykonać w trakcie tego challenge'u. A pierwsze to jest bicie czempiona. Więc solo arena, zero punktów, graj. Dobra, challenge rozpoczynamy na Cytadeli. I ja nie mogę umrzeć, widzę, bo naprawdę czasu jest bardzo mało. Wy sobie nie zdajecie, jakie to będzie ciężkie. To ja celownika nie mam odpalonego na tym koncie, co jest? Dobra, leży ziomek. Pierwsze piętnaście punktów mamy. Jest ziomek, ale edit kurs. I się zaciąłem. Edit kurs, leży, dead. W moim boksie, edycja, pompa, edycja i pompa, dead. Ja pierdzielę. Dobra, widzę, już mamy sto pięć punktów. I to oznacza, że brakuje mi do czempiona jeszcze siedem tysięcy czterysta punktów. Więc no jest Hollywood. Jezus, co ja zrobiłem? Jestem debilem. O, mam go! Ale dostał pompę. Wjeżdżam do niego do boksa, edycja moja ściana. Zero ma, ale podwinię go. Teraz pompa, dead! No i to mi się podoba. Dobra, wygrywam, to jest to najlepszy. Nie ma lepszych ode mnie.
Lepszy ode mnie.
Wow, ja go grałem! Dobra, jeszcze jeden jest. O kurde, o kurde, o kurde. Dostał setkę. No, lepestka. Wow, jaki klip! Jest strasznie, widzę, ciekawe, jak będę się czuł po dwudziestu trzech godzinach grania bez przerwy. I czy mi się uda w ogóle wygrać te pięćset złotych, czy ja stracę pięćset złotych. Leżeć! Jezus, co ja robię, mam już dziesięć fragów i czterysta punktów. W ogóle jestem ciekawy, widzowie, ile będę miał pod koniec challenge'u winów z koronką. Wow, ziomek, ty co jest? Ale dostał lufę! Jezus, leży, ty mordo, nie w takie syty ten, no. Dobra, sprzęt mamy, macy mamy, więc ta gra jest ta wina. Leży. siedemnaście fragów, ty, to mój rekord w tym sezonie. Ostatni one v one, pierwszy win w tym wyzwaniu. Ua! Ale dostał w timing Big Brain Kebciowski. sześćset sześćdziesiąt pięć punktów. Jo! No, straciłem mowę, straciłem mowę. Dwa fragi, co za piękne dwa fragi, ja się kręcę. Aż mi odcięło od mowy. Nie mów, że kolejny frag wjeżdża. Ten Glock mi się zaciął. O, już widzę, w ogóle mam tysiąc punktów, a dopiero godzina minęła, czyli no jest słabo. No i serio jest fatalnie, bo przede mną jeszcze do odblokowania jest pięć dywizji, a to znaczy, że z dywizji na dywizję będę trafił na lepszych graczy. Więc czasowo na ten moment nie ma szans, żebym się wyrobił. Ale wpadłem na jedno rozwiązanie, ale to zaraz. Kolejny edycja, bang bang, schody edycja, dead! Holy shit, co ja robię najlepszego? Where is opór? dwadzieścia pięć osób przy życiu i tu mam dwóch ziomków na sobie. Wow, co mu sprzedałem? Gdzie jest kolejny? Akurat go, jaki big brain Kebciowski. Wow, go porobiłem! Dobra, widzę, jestem za mocny. Rozpędzam się i ja wykonuję te wszystkie wyzwania na sto procent.
Na sto procent.
Dobra, dziesięć osób przy życiu. Ekwipunek mam tak sztos, że to jest szok. To jest win. Ty ziomek się o mnie nie spodziewa, co ty ro... O kurde, ja się go jednak nie spodziewam. Ja już widzę, zaczyna psycha umierać mi. <laughs> A jest dopiero dwudziesta pierwsza godzina. A ja mam dopiero tysiąc sześćset punktów z siedmiu i pół tysiąca. Jest dramat. Ty ziomek jest tu boksie, on nie, on mnie nie wie, ja pierwszy mam zero, nie! trzy H P! Siema, Eniu! Wow, chłopie gryzie, co on robi najlepszego? Mordo, uspokój się, ja pierdzielę, chłopie prawie odstrzelił. Top piętnaście, takie rzeczy się dzieją. Znowu widzę, kuta banda wjechała, ale może się opłaci. Siema mordo, siema Eniu! Setka! O k***, sprzedał, jest! Leży! Ja pierdzielę, już widziałem śmierć przed oczami. Holy f... Leży! Ostatni chłop, ostatni chłop! Gdzie on może być? Zero ma, box, dead! dwa tysiące punktów i trzecia godzina challenge'u. Let's go! A sponsorem dzisiejszego odcinka jest World of Tanks Blitz. Jest to legendarna strzelanka M M O, którą możecie zainstalować na swoich urządzeniach mobilnych i nie tylko. Ta gra jest darmowa i możecie się stać częścią społeczności stu czterdziestu milionów graczy z całego świata. To, co spodobało mi się w tej gierce, to jest fakt dużej różnorodności pojazdów. A w liczbach to tak wygląda. czterysta ponad historycznych i wyjątkowo fantastycznych pojazdów, które są serio epickie. I warto powiedzieć jeszcze o tym, że jest trzydzieści jeden różnych map i mnóstwo możliwych strategii, która ta gra w strzelankę czołgu ma do zaoferowania. Dobra, ale widzę, wam nie powiedziałem o najważniejszym, czyli o styczniowym Battle Passie o nazwie Hasta La Vista, która zaczyna się czwartego stycznia, a kończy trzydziestego pierwszego. A mianowicie Terminator przybył z przyszłości, prosto do W O T Blitz.
Siema, Eniu.
Dołącz do operacji Hasta La Vista, aby zdobyć Cyborga i jego T osiemset Camo. Więc widzowie, nie dość, że Battle Pass powstał w motywie Terminatora dwa, to jeszcze wam oferuje unikalne nagrody. Takie jak złoto, dopalacze, kamuflaże, awatary i wiele, wiele więcej. I to wszystko jest powiązane z Terminatorem dwa. Koniecznie pobierajcie grę z linku w opisie i dołączacie do operacji Hasta La Vista. A i pamiętajcie, że World of Tanks Blitz możecie grać i na komputerze, i na telefonie. Więc koniecznie pobierzcie grę z linku w opisie lub zeskanujcie kod Q R. Błagam, weź tu. Elo, elo! Co tam, Crazy Ninja? Uhuhu. Dobra, ziomek spami. On nie wie, jaka go kara czeka. Let's go! Dwa winy z rzędu. Dobra, to jest jakiś ziomek, który przede mną kuta bandzi. Trzeba wykorzystać umiejętność, którą się nauczyłem na ostatnim odcinku i chłopa zabić po prostu. Elo! Ja pierdzielę, co jest? Jezus! Jestem jakimś demonem, naprawdę, nie? Czwarta godzina już minęła i jeszcze przede mną są trzy wyzwania, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Zero ma, umierasz. O Jezus, prawie ja umarłem! dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt punktów, let's go! Ta, o, bo, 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 co to było? Hollywood. Trzy fragi, osiemnaście osób w życiu. Robimy to, widzowie. Jezu, ziomek mnie dojeżdża na zero H P. Pom- Ty, kurde, uspokój się, chłopie.
Dostał czterdzieści jeden, on dalej dojeżdża. Dwóch chłopa mam w boksie. No co jest? Dobra, już jest szósta godzina wyzwania i jak się okazało, teraz najgorsze przede mną. Dosłownie. To, co zaraz się wydarzy, totalnie wam rozwali głowę, a mi psychikę. I walka zacznie się ze samym sobą, żeby się nie poddał. Dobra, widzowie, już mi psycha siada i to serio w tym momencie mówię, od godziny ja mam na minusie już punkty, nie? Gdybyście słyszeli moje rage wcześniej, to coś czuję, że byłaby lipa, nie? Aaaa, no dlaczego ja padam od błędu? Jezu, ja się drzeć nie mogę, jest druga w nocy. Dostał pompę. Leży, let's go! Dobra, wracam do żywych, wracam do żywych. Ja. Ja. Pierd... Widzowie, właśnie wbiliśmy trzy tysiące punktów po ponad ośmiu godzinach grania bez przerwy w Fortnite'a. Ja cię kręcę. A jeszcze przede mną dwa wyzwania, więc ja się martwię, że mi się nie uda wbić. Dobra, widzowie, jest pięć osób przy życiu, już jest strefa przesuwana. O trzech tysięcy punktów, jak coś pro playerzy mi się trafiają, serio. Ja pierdzielę, ten ziomek ma zero. Proszę, dajcie mi go zabić. Jest, mam fraga! Ja ciebie, trzy osoby, jest to taki poziom, proszę, to jest szok. A już mi widzowie siada psycha i w ogóle wszystko, ty, bo to jest dziewiąta godzina zaraz grana. Ja, jak mu wleciał do boksa! One v one. Jest! Mam wina! Let's go! Ale chyba pograłem jak świnia jakąś. Ja pierdzielę, kolejny win będzie. Dobra, widzę, mam jednego fraga i pięć osób żyje. Trochę przykładam nadzieję, nie ukrywam. A to jest kolejna gierka pod wina, ty. Dobra. Niby ciuluję w strefie, teraz ten ziomek musi wychylić. O mana, jest! Zabiłem go! Pamiętacie, jak mówiłem, że przede mną są najgorsze godziny? To zaraz zobaczycie, dlaczego tak mówiłem. I to zniszczyło mi na dwie trzy godziny psychicznie totalnie. I jedyną ochotę, jaką miałem, to po prostu zakończyć nagrywanie i pójść spać. Ale to sami zobaczycie zaraz. Dwóch typów tu się bije. Kebcio wjeżdża i korzysta z tej sytuacji. A jak? Gdzie jest ten ziomek? Siup, siup. Ja pierdzielę, jednak Bebzon nie korzysta, Bebzon umiera, Bebzon odchodzi. Ty. Ja pierdolę. Widzowie, ja tego zaraz nie zrobię! Ja ubieram kolejną gierę z rzędu, a już jest szósta nad ranem! O, k***a, wylam herbatę, ja widzowie. <laughs> Chłop mi chyba nie wie, chłop, chłop nie wie. Minus sto dwadzieścia! Sorry, że gadam jak potłuczony, ale to już jest zaraz dwunasta godzina grania Fortnite'a bez przerwy i to dosłownie. Wjeżdża na pełnej. O! Nie mam przeładowanego gnata! Przecież mi się zaraz coś stanie z głową! Jak ja padnę od zioma! Ja pierdzielę. Co się dzieje? Co się dzieje? O! No to zajebiście. Ja... Wow! Ale mu wydupiłem bombę! Let's go, widzowie, dwunasta godzina zaraz wybije. A tu takie jak się dzieje, już miałem taki zjazd energetyczny, że myślałem, że zaraz padnę tu. Dobra, jest sto pięć, mam nawet spoko ekwipunek i w tym momencie muszę wygrać. Właśnie dwunasta godzina zaraz wybija. Ja nie wierzę, że dwanaście godzin gram bez przerwy, nie? Wow! O kurde! Ja pierdzie!
Co ja zrobiłem? Kurde! Nie mogę od krzak... Kurde, krzaczor! Yeah! Nie dam rady, zaraz psychicznie dwanaście, jedenaście widzowie godzin, a ja padam od krzaczora. A mi brakuje jeszcze trzy tysiące punktów. Let's go, leży chłop! O mój Boże, to jest ta gra, odpam!
Demona w sobie!
W ogóle widzowie, jeżeli doceniacie to, co robię, zostawcie subskrypcję, bo ponad siedemdziesiąt procent osób z was nie subskrybuje. Z racji tego, że już powoli faktycznie zasypiałem przed komputerem, to aby dostać zastrzyk energii, zaprosiłem moich znajomych do ekipy, aby wbić tego czempiona, bo czasowo jest tragicznie, a jeszcze zostały nam dwa zadania. dwadzieścia punktów mi brakuje do czempiona, dwadzieścia punktów mi brakuje! Gdzie jest? Wjeżdżam w niego na pewno! O, ty, to ty się ukrywasz przede mną? Ukrywasz się przede mną! Nie przede mną! Dead! Leż dziesięć punktów! Mam czempiona! Mam czempiona już! Jakieś gratulacje panowie, czy coś? dwadzieścia godzin mi to zajęło. No, pluli mnie trochę, ale to jest nieważne. Ważne jest to, że wykonaliśmy pierwsze wyzwanie z trzech. A zostało nam jeszcze cztery godziny i czterdzieści siedem minut. I kolejne wyzwanie to jest wygranie trzech gier z rzędu. Aha. Ja mam na to jeszcze cztery godziny. Dobra, widzę, w tym momencie musimy szybko zlutować tą miejscówkę. Musiałem aż ściągnąć moją bluzę, bo kurde, już mi się gorąco zrobiło. Jest, to jest gdzieś typo, ja pierdzielę, o co tu chodzi? Szybko skana robimy. Dobra, mam lohaka. osiemdziesiąt... Zabiłem go! Kurde, on mi jara! Nie! Co jest? Jezus, żyje. I kolejnym etapem strategii jest zebranie bardzo dużej ilości materiałów. Niby jest to logiczne, aczkolwiek często o tym zapominamy, nie? Widzę, pięć minut minęło i zebrałem dwa tysiące materiałów. Teraz kolejny plan ze strategii jest znalezienie jakiejś miejscówki do kutabandy. No i kutabandzimy. Dobra, chyba znalazłem idealną kampę. Ten domek. Dobra, ten domek serio może być. Ty ziomek, on o mnie nie wie. Mordo, elo! Elo! Chłopa zagryzłem.
O cholera, jak to mocno uderzyło.
Co jest? Co to za supermoc jest tu? Chłopa wydupiło tysiąc metrów. Nie, zabiję go! Pierwszy win mamy! Kolejna gierka, kolejne dwa tysiące materiałów. Pozycja w strefie jest. I cały ekwipunek również jest. Ło, co on robi najlepszego ten chłop? Nie, co on robi? Uspokój się, mordo! Ja pierdzie, ten ziomek jest jakiś mega dobry. Co on zrobił? Nie! Nie! Zabiję go na zero H P! Let's go! Dostał setkę? On ma zero. Leży, o mój Boże! Wy nawet nie wiecie, jaki to jest stres, widzę, bo jak ja przegram, to faktycznie mogę skończyć źle, bo jeszcze przede mną jedno wyzwanie. A ja mam ile? trzy godziny ponad. Ma zero. Jezu, ja go zabijam, let's go! Co ja robię? Ja jestem jakimś Hollywoodem, przecież jak ja padnę, to tracę wszystko, dlaczego ja tak robię, ale w sensie on mnie sobie dojechał. Leży ziomek! Śliski Maciuś, ty, pozdro Maciuś. Te trzy osoby przy życiu. Trzeci win z rzędu, wygrywamy. Oni wszyscy są w jednym miejscu, muszę to wykorzystać. Dostał sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt white, ale to i trzy osoby żyją. Czy ile to osób żyje? O co tu chodzi? Bo na ochaku mi pokazuje, co oni się teamują? Co jest? What the fuck? Ziomek padł w strefie, zabiłem go. Ostatni mi został.
Dostał sto dziesięć, trzeci win rzędu. Yeah! Mamy to! Ostatnie finałowe zadanie, żeby pokonać Manoyka w tym wyzwaniu i zgarnąć pięćset złotych, to jest wygrać Pro Customa. Tak, ja muszę wygrać Pro Customa. Dobra, błagam, ja nie mogę tego przegrać. Pistolet mam i chłopiec nade mną. Jest na mnie! Dead! Mamy to! Ale go porobiłem. Dobra, już nie można się bić, bo na tych customach są zasady i tutaj od osiemdziesięciu graczy już nie można się fajtować. Więc ta końcówka gry będzie przepotężna. O, pompa złota do kupienia, let's go! Jeszcze mam Fortcasta! Synoptyka, czyli najlepszego perka. W tym momencie wiem, gdzie jest kolejna strefa. Okej, pojawi się gniew burzy, czyli jest w danej strefie za dużo graczy. I w tym momencie możemy się bić. A moim zadaniem się jest dostać do strefy jak na razie. Bo jak gniew burzy mam... O! Ładują do mnie. Dobra. Ja za tego customa nie mogę przegrać. To jest jedyna próba. Szybko tunel na dół, ty Big Brainowo trzeba to rozegrać. Ty nikt do niej nie będzie ładował. Ja pierdzielę, jak ja mądrze zrotowałem. Ej, mam chyba w tym momencie najlepszą pozycję na serwerze. I to tak bez żartów. Zero ma! Leży! Ale chłopa zdjąłem. Pa, jaką dostałem masą mi zrobił. No i to się szanuje. sześćdziesiąt osób przy życiu, ty, to będzie bardzo ciężkie. O jest, jak mi powietrzną wydupczyło. Dobra, w tym momencie muszę do tyłu zrotować. Dobra, nikt mnie nie widział. Chyba mi się uda zrotować. To są itemy. Młot znalazłem! Jeszcze full metalu, co ja znalazłem w tym momencie? Jest, jak laguje tutaj! Ja pierdzielę! Ale dobra, mam idealnego zona w tym momencie. Co tu się dzieje? Zacząłem się stresować. trzydzieści sześć osób przy życiu, a tylko jedna może wygrać. Ja spróbuję trochę na chill polecieć. Teraz młot. O ku... Dobra, teraz trzeba szukać fragów. Ty chłopa w boksie mam, nie! Żyję jeszcze! Nie! Jeden H P mu zostawiam, wszystko tak.